Co tu się stało? Wróżda jakaś?
Panie, myśmy nie...
No, mówże! Jaka znowu mara? Co ty pleciesz?
Koń wielki, upiorny. Ludziska poszaleli, do gardeł się sobie rzucili. Sąsiad czy dziecko wszystkich mordowali.
To duch tego lasu. Mści się na tych, którzy chcieli jego zguby i zsyła na ludzi szaleństwo.
Geralt, dobrze, żeś przyszedł, bo nie mogę tu z nimi dojść do ładu. Trzeba będzie ich porządnie batem oćwiczyć.
Panie, tak samo i oni mówili o tej marze, znaczy się, że zły duch lasu.
Kto niby mówi?
Łowcy czarownic, dopiero co tu byli. Do wioski na bagnach szli. Jakaś dziewucha ich prowadziła, o matkę się wypytywała.
Dziewczyna? Ruszajmy tam od razu, Geralt.
Muszę się jeszcze przygotować.
Przygotować, a co będziesz? Se teraz cholewki czyścił, czy w nosie dłubał? A tam jak chcesz. Ja zbieram moich ludzi i ruszam.
Dołączę do was w wiosce wiedźm.
Zbiera się! Musimy przedrzeć się przez te bagna do tych
To wy jeszcze żyjecie, panie? Nic wam nie jest, aby na pewno?
Gdzie ludzie? Co tu się stało?
cholerne moczary od tego morowego powietrza wieśniakom mózgi butwię.
Nie ma ludzi. Powyrzynali się. Sami. Brat brata, syn ojca mordował.
Wiedźm, kurwa, czego to jeszcze te kmioty nie wymyślą?
Co ty mówisz, człowieku?
Pojawił się czarny rumak, stanął dęba o tam, nieopodal tej chaty i wszyscy dosłownie poszaleli.
Ta, jakieś szalone staruchy, co mącą ludziom w głowach. Anna pewnie z nimi została, bo ma miękkie serce, zawsze taka była.
Matka, co małe dziecko niosła, roztrzaskała je o ścianę. Zgroza! Język nie chce mówić, co oczy widziały. I niech rozum o tym zapomni.
Bywaj, człowieku.